Nie będę cię prosił o wybaczenie, panie Elrondzie. Bowiem czarna mowa Mordoru może dotrzeć w najodleglejsze zakątki zachodu. Pierścień to zło wcielone.
Ten pierścień to dar. Dar dla nieprzyjaciół Mordoru. Musimy go wykorzystać. Mój ojciec, namiestnik Gondoru, przez długie lata trzymał siły Mordoru w szachu i to właśnie krew moich braci zapewniała bezpieczeństwo waszym ziemiom. Dajcie Gondorowi broń nieprzyjaciela. Użyjemy jej przeciwko niemu.
Ciebie nie posłucha, ani też żadnego z nas. Pierścień należy wyłącznie do Saurona. Tylko on jest jego panem.
Co takiego byle strażnik może mieć do powiedzenia w tej sprawie?
To nie byle strażnik. To Aragorn, syn Arathorna. Jesteś mu winien posłuszeństwo.
Aragorn. I to jest następca Isildura.
I dziedzic tronu Gondoru.
Usiądź, Legolasie.
Gondor nie ma króla. Gondor nie potrzebuje króla.
Aragorn ma rację. Nie możemy go użyć.
Mamy tylko jedno wyjście. Pierścień należy zniszczyć.
To na co jeszcze czekamy?
Gimli, synu Gloina, pierścień nie może zostać zniszczony żadną ze znanych nam sztuk. Stworzony został w ogniu góry przeznaczenia. I tylko tam może zostać unicestwiony. Trzeba go zanieść w najdalsze strony Mordoru i cisnąć z powrotem w ognistą gardziel, gdzie został wykuty. Tylko tam. Jedno z was musi to zrobić.
Nie da się tak po prostu wejść do Mordoru. Jego czarnej bramy strzeże coś więcej niż tylko orkowie.
Mieszka tam zło, które nie wie, co to sen. I też wielkie oko, które nieustannie stoi na straży. To jałowe pustkowie. Zasiane ogniem, popiołem i pyłem. Powietrze, którym oddychasz, to trujące opary. Nawet dziesięciotysięczna armia nie da sobie rady. To szaleństwo.
Nie słyszałeś Elronda? Pierścień należy zniszczyć.
I może powiesz, że to ty jesteś do tego zdatny?
A jeśli nam się nie uda, to co wtedy? Co zrobimy, jeśli Sauron odzyska swoją własność?
Prędzej padnę trupem, nim zobaczę elfa z pierścieniem w swoich brudnych łapskach.